LOL!
O kurwa. Nie no, obrócił się, ja pierdolę.
A, to ja mu zajebałem.
Spokojnie, ja wygrałem. Raz, dwa, trzy, ginie. Ej, co ty? Jakim cudem? Ej, dostał, no kurwa, ta gra jest pierdolona. CS2, go. Pod heavenem śpi. Ja heaven już jestem, możemy górę wyjść.
Skoordynować.
Dziękuję, main.
Leży main.
Jeszcze jeden.
Leży. No, no.
Jest dobre, czy nie?
O, człowiek se przyjdzie raz, dostaje nejda, kurwa, palaka, stary, to jest chuj. Idę do apsów, masz kurwa granaty, wypierdalam.
Jest długa.
Tylko w kurwa coś podkładka wam powiem.
Żeby przeżyć na 20 HP, to ja do respa muszę spierdolić, nie?
Może ten.
Kurwa, co ty?
Ty, no nie wiem, zapomniałem się, wiesz? Myślałem, że jak masz 100 HP, myślałem, że jak 100 HP to się przeżywa.
Ale jest spalone sobie chyba, nie? Tak.
Jeszcze dwóch, trzech. Jeszcze dwóch, Krzysiek. Jeszcze jeden. Pomóżcie mu na rampie, pomóżcie mu na rampie.
Jeszcze jeden.
Ładnie. Pięknie.
Brawo. Ja ginę.
Ja też ginę. Ale chuj, już wolę zginąć niż AWP im dać. Kurwa! Nie zginąłem, ja AWP wyjebałem, ty!
Okno tylko na...
A... Ja pierdolę! Ja kurwa heady
Mamy kosę wsadzam.
Nope.
Kurwa, czekajcie, czekaj, czekaj.
Palę heaven.
Ja robię plecy, Fenix.
Mhm.
Chyba śpi?
No ten,
Pikuję od razu.
Heaven
jeszcze heaven był.
Leży?
Ja pierdolę, co?
Idę na heaven.
Nie wiem, stary. Patrzę drzwi. Plac.
Co jest, kurwa?
<laughs> Ty, no jakieś skurcze, kurwa, nie? Po prawej jest.
Pod podłogę.
A, ja patrzę. Leży. Może być jeszcze. Co tam, wiesz?
Białe kaski robią, jest... Auto szmatę może wziąć.
O kurwa. Przestraszyłem się. Mam w lewo. Może być od noga. I snajper jeszcze jeden.
U was też jest tak ciepło dzisiaj?
Bo nie cofnął.
Ja próbuję...
Ja próbuję kosę dać.
Ja też. Wyskakiwał sobie.
Woo! Gdzie on jest, kurwa? No jest, jest, patrzy się na ciebie. Bokiem go mam. O, jest. Hej, tam.
Trzeba kancela podać.
No chyba nie ma wyjścia, nie?
Coś ty kurwa zrobił?
Kto to zrobił?
Nie.
Ja tego nie zrobiłem, ty.
Ja tego nawet nie mogę kliknąć.
Ej, ale kto to zrobił, kurwa?
Trzeba kancela podać.
No chyba nie ma wyjścia, nie?
Płyny.
Kon!
Zaraz jebie ci łeb.
Sam se kurwa rozjeb, ja pierdolę no.
On jest chyba ciągle ten kon.
Kocham, kurwa. Polskie ligi jest takie cudowne. Brawo panowie, świetna runda.
Chuj wie gdzie on jest, a ty kurwa jeszcze na galę plantujesz to chuja.
A few moments later.
Przecież wy kurwa w konie ktoś był przed chwilą z was.
Kto był w konie kurwa, jak my w dżungli byliśmy.
Ty byłeś.
A ty jesteś kurwa głupi, no chuj.
Było git, tylko już no.
A, ty masz 5 lat i przygłup. Nie dałem wiedzieć.
Jeszcze się nauczyć mogę, to już
No nie, zejdę stąd, kurwa! Kurwa, powiem wam, że całkiem nieźle jak na pierwszą kurwa akcję na nukę. Może. Pierwsza akcja na nukę od razu kurwa AC taki. Zajebiście. Ale serio była, to jest moim zdaniem teoria, że ja po prostu nie wypierdalam się jak zjeb.
Tu nam idzie.
A jaki kurwa looter z Fesita, co? Jeden domek. Skrócił domek i cofnął. Sprawdził moją pozycję, kurwa. Jedyną, którą znam.
Jeszcze okno może no.
On mnie widział.
Ty, no ja jestem na A.
Ej, okno prawo!
Po co mu daj?
Dawaj.
Sorry. Nie wiedziałem, wiesz?
Uważaj short.
Smoku się mi ten. Więc kon?
Może
A cofnąłem. O kurwa. Ale mu wykurwiłem tam. Nic się nie stało. Zdarza się.
Wiecie, że go trafiłem tylko raz?
Chyba słyszony chyba.
Widziałeś?
Mamy to!
Dobra. Idź mi stąd!
Kurwa! Ja pierdolę, no nie.
Co? Akurat w telefon patrzyłem, kurwa, nie? Nie.
Wszystko już.
Tomek już chyba.
Widział, widział. Możesz smokować tak. Tam się dzieje, stary, i się palę. Nie no. Było tragiczne. Uwaga górę, panowie, dużo nas dół jest.
Leż dół.
Jeszcze jeden. Jeszcze lewo na dół.
Lewo, lewo.
Tak.
Dziękuję,
Ławka leży.
Ja pierdolę, nie? Spana, kurwa, wszystkiego co się da, stary. Snajper.
Mam flasha już teraz.
Palę go. Cofnął do prawej już, flashuję. Możesz sprawdzić, patrz na galę.
Kurwa. Zgubiłem smoka.
Dżungla. Jest w takim szoku.
Żegnam cię, szczerze szperze. Żegnam, lecz wciąż wierzę. Z tą decyzją musisz żyć. Wspomnień nie odbierze ci nikt.